Witam wszystkich bardzo serdecznie w dziewiętnastym odcinku już serii Zagrajmy w Rimworld Zombie Apocalypse Hardcore S K Modpack. Tak więc napadli mnie w końcu ludzie, żywi, żywi ludzie, dzięki ci. E, I napadło mnie ich całkiem sporo. E, to jest taki atak, bardzo blisko bazy się pojawili, ale to jest taki atak, że oni, o, oni nawet z kuguarami przyszli, patrzcie. E, to jest taki atak, że oni w pierwsze tutaj będą chodzić i później się przygotują na atak. Mam nadzieję, że... Ja potrzebuję paru ludzi z craftingiem. Mam nadzieję, że paru, paru ludzi z craftingiem uda mi się tylko uszkodzić, a nie zabić. E, tak więc do obrony. Vida, Diva, Ortiz, Dewey, Squint, Rachel, e, Grey, Keuneke, Apollon, Grim... Nie, Grey nie. Grey nie ma. A, Kimi, Grim, Apollon, Keuneke, Rachel, Squint, Dewey, Ortiz, Diva, Vida. Bierzemy całą moją imp-, ekipę i wyślemy ich tutaj. E, musimy każdemu ekwipować broń. Ortiz ma, bo jest łowcą. Squint. Oni tak się niebezpiecznie zbliżają. Keuneke, Apollon ma, bo jest... Wow, dużo tych kotów oni mają swoich, patrzcie, ja myślałem, że ich tylko dwa były. O, to na te kuguary będzie trzeba uważać. Dobra, bierzemy jeszcze raz Ortiz, Dewey, Squint, Rachel. Tu, tutaj bardziej, tutaj bardziej, bo widzę, że oni podchodzą blisko. Także każdy miał jakąś słonę. Przeciwnicy najprawdopodobniej będą strzelać do mnie, szyć do mnie z łuków. Nawet Diva przyjdzie. Squint. O, moi ludzie już do nich strzelają. Di-, Dewey z tej strony. O, podeszli bardzo blisko przeciwnicy. O, wysyłają strzelców. Aha, tutaj jest jeszcze Kimi. Kimi. O, i Dewey nie ma gdzie się za czym schować. A tu, do, i, i, nie, nie będę tutaj kogoś miał, jeżeli oni będą mogli do góry strzelać. A, ale uszkodźcie kogoś tak, żebym mógł... E, proszę. Może dajmy, dajmy im aimed shota. Nie, oni wszystkich zabijają. Nie zabijajcie. Ja chcę ich przejąć. Jak ktoś dostanie tylko, nie wiem, po palcach. O, o, ktoś żyje. I ma crafting. Teraz, żeby przeżył do końca. Oj. Aha, Grey. Uf, już myślałem, że ktoś z moich oberwał. O nie, oni zaczynają atak. Patrzcie, ile ich jest. Dobra. Kot, koty poszły.
O, już się wycofują. Okej, paru z nich żyje. Niech ich, niech ich uszkadzają, póki są w zasięgu. I zaraz zobaczymy. Kogo my tutaj mamy? Jest... Dobra, tu jest crafting. E, mamy... Ile mam więzień? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześciu więźniów mogę przyjąć. Więcej osób leży. Więc musimy patrzeć na skille. Em, ten ma wszystko oprócz researchu. Hmm. Nie, nie chcę takiego. Ten ma wysoki crafting na start w miarę. O, ten ma jeszcze wyższy crafting, ale jest slowpoke'iem właśnie, jeszcze trzeba na T patrzeć. Komba. Ma crafting, ma shooting. E, dobra, bierze, bierzemy kombę. Na pewno w takim razie. E, moim ludziom już damy... Czekaj, oni już chyba nie strzelają. A, jeszcze, o, jeszcze kogoś ustrzelili tam. A, już nie strzelają. To teraz po kolei. Wal. Research shooting. W sumie przyda mi się dodatkowy researcher. Dobra, niech będzie w takim razie Wal. Łapiemy ją. Komba. Shooting, crafting. Bierzemy kombę. E, Braga. Crafting melee. No, zobaczymy potem. E, też crafting i melee. Paranoid slowpoke. Paranoid well endowed. Dobra, e, więcej tutaj. Comanero. Crafting, melee, social. Psychopata. Sexual Dynamo. Hmm. A zobaczmy tych dwóch najnowszych. Trembo. Crafting, shooting, dobra. Jest szybki i Iron Willed. Dobra, to bierzemy Trembo na pewno. Erika nie. Bren. Też będzie mógł w researchu pomóc i on, on będzie takim, co będzie mógł pomagać i ma shooting. Dobra, to Brena też weźmiemy. Tona. Ma crafting, melee. Um, hmm. Servexa. Od Servexa też ma research i ma crafting i ma shooting. Dobra, Ortiz weźmie wtedy Servexę.
Już, już chyba nie będę miał miejsca. Trogo. Artysta to nie. Vasalo. O, Vasalo ma crafting i shooting. To niech będzie Rachel. Weźmiemy Vasalo. I już, już chyba mi wyskoczy wiadomość, że nie mam, nie mam więcej ludzi. E, w sensie więcej miejsc. Zaraz zobaczymy, jakbym chciał tego. No już nie mam. Dobra, no to jak, jak nie mam więcej miejsc, to nie mam więcej miejsc. Mamy sześciu nowych więźniów. Każdy z nich ma crafting. Nie, nie każdy. Jedna osoba ma research, ale research mi się przyda, bo wtedy... Wtedy Vida... E, gdzie ona była? Vida, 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 gdzie jesteś? W końcu jakiś porządny raid był, nie? Diva jest. A Vida też gdzieś powinna być. Nie widzę Widy. Rachel, Jamie, Apollo, Grim, Kimi, Dewey. A tu jest Vida, dobra. Wtedy yy, Vida nie będzie researchować. E, teraz będę musiał każdego więźnia po kolei klikać. Tak, przede wszystkim Undraft, put away. Prisoner dziewięćdziesiąt dwa, dobra, to jest szansa. Squint też. dziewięćdziesiąt siedem, no te, też da radę go prze, przyciągnąć na moją stronę w takim razie. Komba dziewięćdziesiąt pięć. Undraft. Trzeba ich wszystkich wyleczyć, żeby mi nie pomarli. Yy, dziewięćdziesiąt jeden. A ten nie ma stopy, ale bez stopy może chodzić. Undraft. Ortizowi akurat zostawiamy broń. Yy, Rachel. O, Vasalo. Dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć to nie, to tego po prostu wypuścimy, Vasalo, powiem szczerze. No on ma dwa craftingu, tylko to i tak by w sumie było ciężko. Chociaż w nocy mógłby pracować. Um, dobra, jeszcze tylko tutaj jeden. Kimi go nie, nie niesie. O, dziewięćdziesiąt cztery. No to tych wszystkich powinno dać radę przejąć. E, aha, jeszcze Undraft. Już nikogo zdrafto-, zdraftowanego nie mam. Jest, jest dobrze. E, no i pokoi mi starczy na razie. Teraz tylko będzie trzeba ich namawiać.
Na dołączenie do mojej pięknej kolonii. Ale ludzi będę miał, jeżeli ich się namówi. Przede wszystkim wielu, wielu, wielu nowych crafterów. Bardzo, bardzo dobrze to będzie. No, teraz mówię. To jedyny problem to ich namówić. Jak mamy... Chciałem zobaczyć numbersy. Add skill. Social. Squi-, Squint ich będzie namawiać, tak? Zobaczmy negocjacje, ta Squint. Ale chwilowo Squint chyba śpi. O, Squint jest chyba nocnym markiem. Tak, Squint teraz śpi. A mówię, żeby, żeby mi się nie pochorowali. Grey też czeka ciągle na... Dużo ludzi moich potrzebuje kończyny, niedługo będę musiał się tym zająć. Na razie tylko mi brakuje tutaj piasku, tylko piasku, bo tu wszystko widzę jeszcze dobrze robione na bieżąco. Dobra. A właśnie, tu, tutaj zaczęli budować mi ładnie. Storage, clear all, clear all, clear all i tutaj damy tak. Yy, rifle. To będą NATO i w sumie teraz tylko na, na, NATO cartridge'ów używam. A, i jeszcze te slagi. Shotgun. Yy, back. A tu mam shotgun, a tu mam na rifle. A na rifle dam jeszcze tutaj jeszcze raz NATO. A pozostała amunicja jest mi niepotrzebna. Aha, tylko że ja tutaj już nie robię amunicji do shotguna. Usunąłem. Yy, przypadek. Back. Zrób dopóki nie masz dwudziestu pięciu, no dobra, pięćdziesięciu na składzie. Będę potrzebować nowy sto-, stolik, właśnie swoją drogą. Zrobię meble. Zrobię duży, złoty stół. Tutaj. A tu się nie da, bo tu jest światło. To usunę to.
I zrobimy im tutaj złoty stół. Ale muszę poczekać na moich budowniczych. Aha, i właśnie tutaj się skończyło tuż przed atakiem. Kopalnia. Kopru mam, że żelazo mi się będzie kończyć, widzę. A tu będzie mogła być jakakolwiek amunicja, tak, to się zgodzę. Tutaj takie półeczki zrobiłem na... właśnie na apparel. What? Serwexa wpadła w berserka. I będą się bili. E, Bren złapał infekcję. Spoko, będzie trzeba ją po prostu uleczyć. Dobra, zaraz, zaraz tam pomogą. Bo mamy piąty dzień zimy. Chciałbym, żeby zima się już skończyła. Z jedzeniem może będzie mogło być teraz krucho. Da, teraz chwilowo moi ludzie nie mają stołów, to zrobimy takim. Tutaj stół ze złota oraz yy, wygodniejszy meble. Tak. O, niech zrobią te. To mi się bardziej będzie podobała. Um, jak to się nazywa? Pracownia. Znaczy jadalnia, przepraszam. Aha, i tutaj będę musiał drzwi dodać. Drzwi, drzwi, drzwi. Ze stali oczywiście auto drzwi. Bo inaczej to nie będzie jako osobna pracownia. A czekamy na moich pierwszych rekrutów. Squint powoli teraz będzie z każdym rozmawiać, każdego karmić. cztery procent to nie jest tak źle. Aha, tego uwolni. No tak, bo, bo go nie chcieliśmy, bo on miał dziewięćdziesiąt dziewięć trudność e, zrekrutowania go. Fajnie by było, jakby w tym odcinku jeszcze udało się kogoś namówić, ale może być i różnie. Ja, mię-, mięsa mam masę, ziemniaki się tutaj robią, przydałoby się ciut więcej. <clears throat> Tych stołów, no ale na razie będę czekał. Dobra, kamieni. Nie no, te, te, tego mi ciągle brakuje. Tych już mam odłożonych. Stali mi zaczyna brakować. A ja potrzebuję więcej crafterów, żeby tutaj też ciągle ktoś pracował, bo na razie to nie obsadzają mi wszystkich stanowisk, a jak dodam jeszcze nowe stanowiska, to, to już w ogóle byłoby ciężko. O, Squint raz dziennie chyba może ich namawiać. Ja bym chciał, żebyście ten stół zrobili. A, ona, ona sobie spała. Zróbcie dobrej jakości ten stół. Jaki jest superior? Dobra. To się, to się mi będzie podobało. I jakieś krzesła, ze dwa chociaż. No dobra, Rachel je zrobi do końca teraz. A czy Rachel miała wys-, wysoki... Aha, Rachel ma na dwudziestkę construction, to niech, to niech robi. No i teraz jadalnia powinna mi się podobać, zobaczymy. Czy jak, jak zje, jest jej wygodnie. Nie, jeszcze, jeszcze nie jest super, super jadalnia. Znaczy, to chyba tu się patrzyło, patrzyło. Tak, aha, impressiveness musi być większy. Albo bogactwo, nie jestem pewny. Może jakby był czysty. A miejsca jest dość. Tylko jest brud i przez to, przez to mi się chyba nie podoba. A, zrobimy tak. E, dodam, dodam tutaj parę stołów znowu. Temperatura nie, to będzie, to było miscellaneous, dobra, ze stali. Zrobimy tak. Tutaj dodamy pasek. I tu dodamy tak. Oraz tutaj damy sz-, tak.
A tutaj po cztery. O, ja też muszę powoli zacząć produkować. W, koto-, w kotomie damy dziewięć, albo nie. Tak, o. A grzybków damy pięć na razie. No i teraz musimy poczekać, aż to wszystko zbudują. E, tylko brakuje mi stali. Znaczy, tu, tutaj jest iron ore wykopywany, ale to aż tak dużo nie daje. Bo brakuje mi crafterów. No właśnie. No bo muszę zacząć robić jakieś... E, jak to się nazywa? Właśnie tutaj będą... Mam już, czy jeszcze... Nie, jeszcze ich nie mam wynalezionych. Muszę zacząć y, robić y, materiały różne. Aha, tu, tutaj właśnie, tutaj będą ciuszki. Tutaj są bronie. No o wiele lepiej już to wygląda, jak nie, nie leżą tak wszystkie rzeczy na ziemi. A jak później dodam tutaj sobie magazyn dodatkowy, to tu, tu wszystko usunę i będzie czyściutko na ziemi. Tutaj będą tylko te rzeczy właśnie naj, najważniejsze, a nadmiar cały, nadmiar cały będzie szedł tutaj w tej, w tym obrębie i tutaj będzie podzielone na, na palety, na przykład y, na metale. Drugie, dodatkowe, tak? Później, później będą y, palety na przykład na ska-, chociaż nie, skałek nie produkuję więcej. Swoją drogą będę musiał dodać, yy, no tak, tylko na razie nie mam stali, więc na razie nic nie dodaję. Już, bo... O, zobaczmy, czy... Aha, dobra, je-, jest, jest ładny rec-, Recreation Room, jest, y, ładny. Dodaję im to na, na sześć godzin, y, dwa do tego, więc jest ok. Aha, jest osiemdziesiąt jeden. A jakbym jeszcze im porobił yy, bardzo piękne te, to jeszcze bardziej by im się podobało. W sensie jak, jakieś rzeźby na przykład im poustawiać, albo kwiatki. Właśnie, czy mam kwiatki do stawiania? Nie widzę. Tu. W akcesoriach. Mam, mam, mógłbym kwiatki, tylko mulcza bym potrzebować, a chwil-, y, potrzebował, a chwilowo mulcza nie mam, bo cały zużyłem tutaj.
Tak samo... O, łe, to będzie teraz produkcja produkcji rzeczy. Bardzo by mi pomogło, jakby mi się udało namówić jednego czy dwóch e, więcej ludzi na dołączenie do mnie. To zadanie należy do Squinta. Jak tam twoja choroba, Bren? Major, infekcja jest siedemdziesiąt osiem procent. Myślę, że wyzdrowieje, a, a on akurat... No, on był akurat spoko. Moje świnki nie głodują. No, niedługo im się będzie kończyło jedzenie. Eee, o właśnie, jeszcze tutaj będę musiał zrobić parę, parę tych stołów. Już, już to zlecę i po prostu będę czekał, aż to się zrobi. Zróbmy... No, z, tyle, z tyloma świnkami myślę, że... To zrobimy tak. O, myślę, że tyle mi starczy. Jak zanim to zbudują, to trochę potrwa. O, tutaj zbudowali pierwszy. To jest co? To jest mięta. To akurat, że stracę trochę ziemniaków, to mi nie robi, bo mam dużo nasion. Yy, o, widzę, że muszę zrobić research na uprawianie różnych na przykład warzyw i tak dalej, bo może się okazać, że czegoś nie będę w stanie robić. Dobra, myślę, że na tym skończymy ten odcinek. Teraz... Yy, o, albo dobra, poczekamy, aż Bren wyzdrowieje i wtedy skończymy ten odcinek. Mając nadzieję, że kogoś jeszcze zrekrutujemy. I do następnego odcinka przewinę do przodu, tak żeby wszystko to, co kazałem im tutaj wybudować. Yy, głównie chodzi mi o te stoły hydroponiczne, co trochę potrwa, bo każdy stół hydroponiczny potrzebuje e, dwa elektryczne komponenty oraz stali oraz szkła. A chwilowo, jak widzicie, mam elektrycznych komponentów zero. A tutaj tych stołów do wybudowania całkiem, całkiem sporo. Ale przydałoby się dodatkowa para rąk, tak żeby przerabiali chociażby crude oil. Dlaczego? Ponieważ wtedy po pierwsze miałbym paliwa, które mi się powoli kończy, więcej, oraz z, z przerabiania tej, tej, tej ropy dostajemy również trochę piasku, więc tutaj byłoby im łatwiej, a piasek potrzebujemy na szkło oraz na silikon. <clears throat> O, tutaj już powoli budują, ale jak widzicie wszędzie mi komp-, a, jeszcze komponentów mi brakuje. No tak, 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 tak. Na komponenty potrzebuję z kolei stal. Mogłem w sumie to wpierw wybudować, byłoby łatwiej. Tutaj mi brakuje tylko, w sumie cast iron alloya mi tylko brakuje. Ale zanim go zrobią, to też, też potrwa, potrwa. A jakbym miał więcej crafterów, to każda, każda... O, je-, mamy pierwszego rekruta. Komba. Komba była w tym pokoju, więc ten pokój teraz damy dla kolonistów, bo to będzie jej pokój. I co Komba robiła? E, Komba ma dziesięć craftingu. Komba będzie craftować, tylko i wyłącznie craftować. Bed rest, tak, jak najbardziej. Tutaj nie. Tylko i wyłącznie craftujemy w ten sposób. O. A na razie ona się zdejmuje ciuszki niepotrzebne i za-, założy mój zestaw, aczkolwiek widzę, że nie, nie ma koszul. Zaraz ktoś dorobi nowe, nowe, nowe ciuszki, no, nowe, nowe. Czyli teraz komba co? Komba poszła zjeść, właśnie jedzenia też. No i teraz będzie pracować. Będzie o wiele lepiej dzięki temu. Tak jak mówiłem, więcej, więcej pracowników będzie. I to przyspieszy. Jaki komba ma w ogóle cechy? sto czterdzieści work speeda. O, całkiem, całkiem dobre cechy chyba ma. Aha, bo jest też y, zadowolona. Ignorant, czyli wolniej się leczy. No nie, y, uczy, nie leczy. No nic, ale mamy, mamy pierwszą rekrutkę. A właśnie, a Bren, Bren z tego co widzę wyzdrowiał. Gratulujemy Brenowi. No i teraz y, zakończę ten, y, ten stream. Do, do, tfu, ten stream, ten, ten odcinek. Do następnego odcinka myślę, że y, jest duża szansa, że zrekrutuję dodatkowych tutaj rekrutów, w sensie dodatkowych pracowników, kolonistów moich. Y, oraz poczekam, tak jak mówiłem, aż wszystko zostanie wybudowane. To co, to co tutaj widzicie, że jest do budowania. I w następnym odcinku już zaczniemy my dążyć w kierunku robienia pierwszych protez, tak żeby Tau zaczę-, y, mo-, mogła, to jest ona, nie? Tau, tak, żeby Tau mogła zacząć chodzić oraz żeby zacząć ludziom dorabiać te dodatkowe, bra-, znaczy brakujące kończyny, e, które stracili na przykład przez, e, bycie o-, ugryzionym przez zombie albo przy ataku dzikich zwierząt i tak dalej. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, do zobaczenia, cześć, pa!